Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. W- witam Was na moim kanale, z tej strony blaksij. Znowu. E, dzisiaj Wam pokażę poradnik, jak pokonać smoka w Building a Boat for Treasure w misjach. Ale e, żeby to zadziałało, musicie zasubskrybować mój kanał, ale żeby nie przegapić następnych fajnych poradników, e, z dzwoneczkiem. E, I e, oczywiście nacisnąć kciuka pod filmikiem, bo was to nic nie kosztuje, a mnie to bardzo motywuje do następ- do robienia następnych takich fajnych filmików. Y, tutaj mam... Najpierw musicie się dostać tutaj na górę. Tu gdzie ja teraz stoję. Na przykład drabinkami czy coś. Albo posadzić się blokami. No i teraz bierzemy misję ze smokiem i dajemy zacznij misję. Mamy zaczętą misję i tam właśnie stoi taki kamienny smok. Teraz bierzemy sobie jakiekolwiek krzesło. Ja wezmę sobie takie. I wezmę blok jakiś, na przykład taki, bo tego mam dużo. I jak się cały zabuduje, to y, wam dam wam znać, na razie zrobię cięcie. Tak już się zabudowałem. Y, następną rzeczą, którą musimy zrobić, to postawić y, armaty, ale muszę zwrócić uwagę na ważną, bardzo ważną rzecz, że nie możecie się tutaj budować, bo to już jest y, poza granicami. I gdzieś dotąd możecie maksymalnie. Tak, dotąd. Y, teraz właśnie, jak mówiłem, bierzemy armaty i postawiamy je wszędzie, gdzie popadnie na sobie. O, mamy wszystkie już postawione. Teraz musicie dać żagluj. I teraz tutaj ten smok nas atakuje i musimy do niego strzelać z armat. I po jakimś czasie on już powinien zginąć, jak się go pokona tymi armatami. Czasem można nie trafić, o nie. I teraz właśnie łatwo do niego strzelać, bo jak on tak się przybliża. O nie, o nie, szybko, kurczę. Teraz on gdzieś odleciał. A nie, i chyba teraz już tego questa wy... A nie, jeszcze jest. Dobra, musimy do niego strzelać. Tutaj, prawie trafiony.
E, dobrze. Tym jeszcze strzelę. Hamasz. Hamasz. U nie, prawie. Gdzieś poleciał, smoku, ty. Chodź tu. Mam cię. Prawie. Cię mam. Musicie tak sobie po prostu trafiać. O, nie, nie trafiłem. Tak, trafiamy. Trafiamy. On ma dosyć dużo H P, więc no nie, no. Nie wiem, nie wiem, czy, czy to nie jest tak, że jak on odleci znowu do góry, to nie ma od początku tych H P. Nie wiem, czy tak nie jest. O, o i wygraliśmy z nim. I proszę, tak się powinien rozlecieć. No i wygraliście. Dostajecie tam jakieś rzeczy, nie wiem dokładnie jakie. Teraz po prostu trzeba zresetować się. No. I powinniście tutaj sprawdzać, za, za co, ja, za, tu powinno pisać, o, tu się dostaje. Y, aby otrzymać dwadzieścia armat, pięćset złota, pięć bloków plastikowych i sto bloków ceglanych i, i pięć bloków z tkaniny. Y, I musicie, no i musicie zrobić właśnie takie coś, jak ja teraz wam pokazałem. I on już nie żyje i dostaliście rzeczy. Chyba to na tyle w tym poradniku. Widzimy, widzimy się w następnym filmiku. Chciałbym właśnie, żebyście, yy, żeby na tym filmiku było dużo lajków. Wtedy byłbym bardzo ucieszony i bym wam więcej filmików nagrywał, takich przydatnych jak ten. Z gier i nie tylko, z jakichś programów. Możecie wpisać w komentarzach, jakie mm, filmiki byście chcieli, żebym wam nagrywał. No to pa!